Pan Jezus uczonemu w piśmie dzisiaj powiedział, że jest niedaleko Królestwa Bożego. I to bycie niedaleko jest bardzo istotne, bardzo ważne. Przecież ten uczony w piśmie przyszedł z pytaniem, na które znał sam dobrze odpowiedź, które wielokrotnie wyjaśniał także innym. Można powiedzieć, po co przyszedłeś, skoro wiesz? Ale prawda jest taka, że on, zbliżając się do Jezusa, wszedł w bardzo osobisty kontakt z Panem Bogiem. I dlatego, kiedy Pan Jezus do niego powiedział, niedaleko jesteś Królestwa Bożego, to właściwie powiedział, niedaleko jesteś Króla, który w tym królestwie zaprowadza porządek miłości, w tym królestwie pokonuje demona, w tym królestwie przykazania nabierają nie tylko cech pewnych zasad, według których człowiek ma żyć, ale przykazania są treścią wyrażenia miłości wobec samego Króla, samego Boga. I dlatego Tobie także życzę i sobie życzę, żebyśmy ciągle byli niedaleko Jezusa, ponieważ wtedy mamy pewność, że znajdujemy się w Jego Królestwie.